Witam serdecznie. Jesteśmy na pomarańczowej bazie, tam gdzie odmłodzenie komórki macierzystej się odbywa. Już Simone tam są przy komputerze. Przekazuję dane. Simone.
Okay, ich bin jetzt gerade auf dem Weg zur gelben Vase. Okay, jetzt können wir starten.
I już przekazuję B, O,
B, O, G, D, A, N.
G, D, A, N. I to, o, ja chyba nie przekazałam, przepraszam.
Okay, wir sind jetzt...
Jest Bogdan, otrzyma odnowę komórki macierzystej i hasło Renwek. Przepraszam, to powinnam jako pierwsze powiedzieć.
Okay, die Base öffnet sich, die orangene. Wir schweben rein.
I już przechodzą do pomarańczowej bazy, lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar.
Jest w wodzie turkisowej, jest w obrocie ta energetyczna woda. Jest. Fajnie, cieszymy się.
Okay, die erste Farbe war grün, wo rausgekommen ist.
Zielona farba jako pierwsza, a co komórki zmienione genetycznie jako pierwsze są wypłukiwane z informacji.
So violett.
I teraz jakaś fioletowa wychodzi.
Und das soll halt die Leber darstellen. Hat
A to wszystko, co jest z wątrobą, wątroba jest teraz wypłukiwana z informacji komórki.
Jetzt kommt gerade noch Rot dazu.
Czerwona farba wychodzi, to jest układ krwionośny, jest wypłukiwany z informacji.
Okay, jetzt sind die Umrisse so ein dunkles Grau.
I już się rozjaśnia ta postać w tej wodzie. Cały czas jest w obrocie.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
I już te kolory się wymieszały poza tym miejscem, gdzieś to odbywa, są wyrzucane te informacje, wypłukiwane są wyrzucane na zewnątrz i się ukazują takie kolorowe poprzez tą technologię, że wiedzą, jaki organ jest w tej chwili wypłukiwany.
Es ist so ein helles Grau, die Umrisse.
I już się wymieszały. I już się rozjaśnia się postać cały czas. Intensywne wypłukiwanie informacji z komórek się odbywa. Z organów po kolei organami idą. Najwięcej obciążone są jako pierwsze wypłukiwane i potem najmniej, ona wcale niezmienione informacje, ale też muszą być wypłukiwane.
Okay, jetzt wird die Base gerade positiv, die Energie.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę. Doszło do przyspieszenia wypłukiwania organów. Czekamy.
Es ist so ein schmutziges Weiß, die Umrisse.
Już ta postać się kremowa robi w tej wodzie.
Das ist so ein kräftiges Weiß, die Umrisse.
I już takie biała się ta postać robi. Cały czas jest intensywne wypłukiwanie informacji.
Okay, jetzt öffnet sich langsam die Vase oben.
I portal się otworzył, przejście dla całej grupy, tam do szklanej półkuli, gdzie najważniejszy proces tam się odbędzie. Tam ten stół kryształowy jest. I za chwilę, jak lewitują tam, będą czekali przy stole kryształowym, aż
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
on się robi przezroczysta ta postać. Za chwilę dojdzie do teleportacji tam na stół kryształowy.
Okay, wir steigen langsam Richtung Öffnung.
Cała grupa już lewituje tam do góry i czekają teraz, aż dojdzie do teleportacji. Czekamy.
Okay, gut. Die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I już doszło do teleportacji, już jest na stole kryształowym. Woda jest spuszczana.
Gut, die Vase hat sich geschlossen.
Portal się zamknął w podłodze.
Der Scan fährt über den Körper.
Leży na stole kryształowym. Skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta z całym archiwum informacyjnym ciała fizycznego u duchowego. To jest to samo. Zawsze dusza przynosi z sobą DNA do nowego wcielenia. Także.
Okay, gut, der Scan stoppt, fährt jetzt nach oben weg.
I skan się zatrzymał. Komórka macierzysta jest odkryta.
Die rote Zelle mit dem blauen Punkt, die ist auf der Leber, aber auf der linken Seite.
Po lewej stronie wątroby jest komórka macierzysta. I już
Der Gerät fährt gerade hin und fährt jetzt runter.
robot już ramieniem, ta igła wzięła na miarę, na tą błękitny punkt, bo to jest czerwona, się rozświetla ta komórka z niebieskim błękitnym punktem.
Jetzt sticht er gerade in die Zelle ein.
I już jest w środku igła i najważniejszy proces się rozpoczął. Te informacje są niwelowane, stare.
Das ist jetzt komplette Blaupalette, wo reinfließt in die Zelle.
I pierwotna informacja, jaka ta istota dostała na początku, już jest dostarczana i wygląda tak, że to jest cała, ta informacja jest w wszystkich kolorach niebieskiego, błękitu i turkisu. Wszystko jest w tym, taką ma tą informację.
Es fließt jetzt alles rein, also fließt immer weiter.
Inek. Cały czas teraz się odbywa ten proces odnowy, a co dostarczanie tej pierwotnej informacji.
Okay, fließt immer noch.
Cały czas, cały czas to się odbywa.
Okay, jetzt bewegt sich die
I już się ramię z tą igłą poruszyło się do góry. Proces odnowy komórki macierzystej zakończony.
Jetzt hat die Zelle verlassen, Raphael räumt weg.
I Rafael odstawia robota do kąta.
<clears throat> Gut.
Skan zjechał i zaczyna składać ciało, oddaje te warstwy z powrotem.
Der Scan fährt wieder zurück.
Ostatnia warstwa jest nakładana jako pierwsza i ten skan teraz chodzi w innej szybkości, bez ostrożności i jest składane ciało w tej chwili.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
I teraz nos jest składany, oddawany.
Okay, jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
I skan zatrzymał się pusty, podjechał do góry.
Er hat seine Aura, seinen Planeten.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Er ist jetzt gerade aufgestanden und hüpft da gerade so.
Zeskoczył sobie ze stołu
<laughs> Er hüpft halt von einem Bein aufs andere.
i podskakuje z nogi na nogę, sprawdza swoje ciało, rusza się jak przed sportem. Rozgrzewają mięśnia, tak samo robi te same ruchy.
Jetzt bedankt er sich gerade bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Das Portal öffnet sich und er verabschiedet sich und jetzt rutscht er hinunter.
Portal ze ślizgawką się otworzył w podłodze, żegna się i zniknął na tej ślizgawce, połączył się z ciałem fizycznym. Także od tego momentu zaczną się dziać piękne rzeczy z ciałem od nowa wszystkich komórek, organów się od tego momentu zaczęła. Zostańcie zdrowi. Namaste.